Posłów została już zgłoszonych do głosu została zamknięta, ale o głos prosiła jeszcze strona społeczna, pan Daniel Biernacik, Związek Zawodowy Maszynistów Kolejowych w Polsce. I później, szanowni państwo, od razu przechodzimy do odpowiedzi przez stronę rządową. Proszę. Trzy minuty, bardzo proszę.
Dzień dobry, dziękuję pani przewodnicząca za głos. Ja również ze swojej strony też odpowiadając na apel pana przewodniczącego dziękuję służbom policji, wojsku i S O K za ochronę infrastruktury krytycznej. Natomiast mam wrażenie, że w dwudziestym pierwszym wieku przy funkcjonowaniu wielu innych zabezpieczeń i technologii, która jest ogólnodostępna, mam wrażenie, że waszej pracy nie szanuje zarządca infrastruktury i resort infrastruktury przede wszystkim. Dlaczego? A dlatego, że mogę to szybko wyjaśnić, rzucając na oś czasu chronologicznie zdarzenia, które miały miejsce od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Przepraszam bardzo, ale mówimy, proszę pana, na temat dezyderatu i ja bardzo proszę, żeby się skupić na tym.
Tak.
Jeśli pan ma jakieś pytania albo informacje dotyczącą tego dezyderatu, to to bardzo bym prosiła, a jeśli nie, no to o historii moglibyśmy tutaj wszyscy bardzo dużo naprawdę mówić, ale to, to nie jest przedmiotem tego posiedzenia.
Tak, mam również pytania. Mhm.
Także jeśli pan się nie skupi na tym dezyderacie, to, to niestety będę musiała panu odebrać głos.
Ja rozumiem, już skupiam się na sednie.
Ale w tej chwili, ale w tej chwili,
Pan przewodniczący mówi o kwestiach bezpieczeństwa na polskiej kolei. Musi wpisać ten rys historyczny z
panie, panie przewodniczący, panie przewodniczący, to mam pytanie w takim razie, czego dotyczył was, wasz dezyderat, bo może w takim razie on jest w ogóle bezprzedmiotowy i może zakończymy pracę komisji w tym momencie.
Pani, Pani przewodnicząca, ja już tłumaczę.
Sami, proszę, proszę, proszę poczekać, tak?
Mhm.
Także proszę nie przeszkadzać, albo się państwo chcecie czegoś dowiedzieć o to, o co wnioskowaliście w dezyderacie, albo nie. Jeśli tak, to niepotrzebnie zabieracie państwo czas, bo co do historii, to możemy się wszyscy przygotować, bo co do historii, to się możemy wszyscy przygotować i zadać również państwu naprawdę szereg bardzo ważnych pytań dotyczących sytuacji, które rzutują na aktualną sytuację. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Oczywiście dziękuję i zmierzam do, do celu. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zorganizowaliśmy pikiety pod Ministerstwem Infrastruktury. Jedną z petycji, którą złożyliśmy, była właśnie petycja w sprawie bezpieczeństwa. Był tam punkt, który zawierał między innymi brak nadzoru nad infrastrukturą kolejową, wprowadzenie odpowiednich procedur zabezpieczającą polską kolej przed aktami sabotażu i dywersji. Między innymi również czas pracy maszynisty i brak E T C S a i G S M R-a. To był jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na odpowiedź z resortu ministerstwa czekaliśmy do dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I w jedną, jednym z punktów tej odpowiedzi było, jak informuje spółka P K P P L K w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego zakończył się dialog techniczny z dostawcami rozwiązań pozwalających na monitorowanie stanu infrastruktury z wykorzystaniem istniejących kabli światłowodowych. Przypomnę, to jest rozwiązanie oparte właśnie na technologii kabli światłowodowych, które zbierają w odpowiednim natężeniu fale, które są przetwarzane później na ewentualne zdarzenie, które w infrastrukturze kolejowej się wydarzyło. Czy to obecność osoby postronnej, czy akt dywersji, pęknięcie szyny i wiele innych. Rozwiązanie to pozwala na śledzenie pociągów w czasie rzeczywistym na sieci będącej w zarządzie spółki. Zidentyfikowane korzyści w trakcie dialogu technicznego to możliwości lokalizowania pociągów na obszarach bez innych systemów detekcji taboru, poprawa dokładności lokalizacji na długich odcinkach blokadowych, możliwość oszacowania czasu przejazdu do stacji. Natomiast kolejną taką informacją było to, że jest to w fazie testów, czyli rozpoczęcie testów jest uzależnione, przepraszam, od pozyskania środków finansowych na ten cel. W związku z powyższym aktualnie nie jest możliwe wskazanie terminu rozpoczęcia fazy testowej przedsięwzięcia. To będzie moje pierwsze pytanie. Jak wygląda na dzień dzisiejszy proces wdrażania rozwiązania opartego na technologii światłowodowej? Jak wyglądają testy i ewentualnie kiedy się one rozpoczną? I czy zarządca infrastruktury planuje wdrożyć to rozwiązanie w sposób systemowy? Kolejnym moim, kolejnym moim pytaniem, jakby nawiązaniem też do aktu dywersji. Akt dywersji mamy szesnastego listopada, więc od tego dnia, od tej odpowiedzi mija dobre kilka miesięcy, od zakończenia, od zakończenia pilotażu ponad rok. Natomiast, drodzy Państwo, nie, ch- nie chciałbym Państwa też jakby wprowadzać w taki stan zagrożenia, bo tak nie jest. Natomiast dzisiaj nie potrzeba nam aktów dywersji do katastrofy na kolei, ze względu na to, że jest wiele innych rzeczy nierozwiązanych z punktu widzenia nas, maszynistów, czyli ludzi, którzy bezpośrednio prowadzą pociągi, którzy w pierwszej kolejności są narażeni na pewne zagrożenia, między innymi na infrastrukturze kolejowej. Dlatego bardzo się cieszę, że pan minister usiadł koło mnie, nie będziemy musieli się też przekrzykiwać przez salę. Natomiast kolejnymi palącymi problemami, o których Państwo też wspomnieli, to jest infrastruktura krytyczna i również systemy infrastruktury krytycznej, czyli E T C S i G S M R. Do dnia dzisiejszego, niestety, drodzy Państwo,
Przepraszam, szanowny panie, ja muszę panu przerwać tą wypowiedź, dlatego że to są sprawy, które są naprawdę z punktu widzenia tematów, którymi zajmują się poszczególne komisje, absolutnie do Komisji Infrastruktury i do wyjaśnień, do wyjaśnień z resortem. Przypomnę raz jeszcze, że zwołane zostało to posiedzenie w związku z wnioskiem z artykułu sto pięćdziesiąt dwa przez Prawo i Sprawiedliwość dotyczące aktu dywersji. W związku z czym te szczegółowe rzeczy, o których pan mówi, to naprawdę nie są na to posiedzenie komisji. Także ja muszę panu przerwać i odebrać panu głos.
to może jeszcze, jeżeli Pani Przewodnicząca powie o jednej rzeczy też dość istotnej.
Szanowny panie.
Jeżeli chodzi o również akty dywersji, niestety my identyfikujemy takie zagrożenie w postaci na przykład w dniu dzisiejszym każda firma, która zdecyduje się wykupić symulator kolejowy, jest w stanie dzisiaj potencjalnego dywersanta przeszkolić na obsługę taboru kolejowego.
Ale
W naszej ocenie jest to niestety zagrożenie, które należy zidentyfikować i odpowiednio uregulować.
Myślę, że to jest też sprawa, którą powinien zająć się resort infrastruktury.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Ja tylko chciałam taką konkluzję przedstawić, że mam nadzieję, że przed tą pikietą, o której pan mówił w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w poprzednich latach równie aktywnie państwo występowaliście do Ministerstwa Infrastruktury i równie aktywnie zabiegaliście o sprawy, które, jak się okazuje, nie zostały rozwiązane. Proszę o wyłączenie mikrofonu, tak?
Tak, tak, pani przewodnicząca, akurat w tej sprawie też z panem przewodniczącym Suchoniem się kontaktowaliśmy.
Proszę o wyłączenie mikrofonu, tak. Mhm. Dziękuję bardzo. Teraz oddaję głos państwu ministrom.
Dziękuję.
Większość pytań, zdaje się, była do pana ministra Malepszaka, także